Yo, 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 motherfuckers! Siemano, miło cię pozdrawiam tutaj, miło, że wpadłeś po raz kolejny. Kwadrat liczby x równy 2 minus pierwiastek z 3 jest równy. Czemu on może być równy? Yo! Sprawdzimy, a skorzystamy z wzoru jakiego? Ano z takiego. A minus b w nawiasie do kwadratu. Pamięta ktoś taki wzorek? <laughs> To jest a kwadrat minus 2 razy a razy b. Ten minus poprawię. Plus b kwadrat. Do zapamiętania, do wyrycia. Lecim dalej. Czyli mamy tak, 2 minus pierwiastek z 3 do kwadratu. Yo! Czyli mamy tak, 2 do kwadraciszy, potem mamy minus 2 razy 2 razy pierwiastek z 3. Potem plus pierwiastek z 3 do kwadratu. A jak pierwiastek z 3 do kwadratu obliczamy? Ano w taki sposób, że możemy tą dwójkę wbić pod pierwiastek, czyli będzie 3 do kwadratu, czyli mamy, możemy tu już skrócić dwójkę, bo pierwiastek jest już po prostu, on jest kwadratowy w domyśle, co nie? Czyli moglibyśmy go skrócić tutaj, ale nie skrócimy. 3 do drugiej jest 9, a pierwiastek 9 jest 3. Czyli jeżeli jest ten sam stopień pierwiastka i ten sam wykładnik potęgi, to liczba ta pod tym pierwiastkiem jest po prostu naszym wynikiem. Dobra. 2 do drugiej to jest 4. 2 razy 2, 4, czyli minus 4 pierwiastki z 3 w środku zostaje, a pierwiastek z 3 do kwadratu to jest po prostu 3. Te liczby dodajemy i mamy 7 minus 4 pierwiastki z 3. Dziękuję. W tym odcinku to tyle. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Zapraszam Was wszystkich do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film Ci się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę z jak najlepszym wynikiem i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsumowania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie dziękuję Wam serdecznie i postaram się szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie radzić z tego typu zadaniami. Co więcej, zachęcam Was do komentowania, napiszcie, co wam się podobało, ewentualnie co wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne. Jeżeli coś nie było, z chęcią napiszcie to w komentarzu, na każdy komentarz z chęcią odpiszę. Co więcej, zapraszam was do pisania jakichkolwiek komentarzy, ograniczam was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku!